Bal studniówkowy to pierwszy, prawdziwy, jedyny taki bal w życiu młodych ludzi. Jak się ubrać, jak zachować, jak nie pomylić się w tańcu? Jest tyle rzeczy, o których trzeba pamiętać, a przecież za sto dni matura.
Studniówka jest, jakby to powiedzieć, pożegnaniem tego technikum, szkoły, znajomych, których poznałem właśnie w ciągu czterech lat nauki, nowych znajomości, kolegów. Takim, no naprawdę pierwszym balem, ostatnim też balem w naszym wspólnie gronie.
Jak przygotować się do balu? Po pierwsze, kupić sukienkę. Od jej wyboru zależy wszystko, co nastąpi potem. Musi być szałowa, a jednak niezbyt wyzywająca. Kolor, fason, decyzja do łatwych nie należy.
Przygotowania, no to sukienka oczywiście, makijaż, kosmetyczka, podwiązka czerwona, e, coś pożyczonego?
No najbardziej zwróciłam uwagę na fryzurę, sukienkę oczywiście, makijaż. I to były główne rzeczy, na które zwróciłam najbardziej uwagę.
A jaki to koszt?
Szczerze? Około osiemset złotych.
To przygotowanie wewnętrzne tej całej oprawy, oni pracują nad tym już od wielu dni. E, prowadzimy próby e, tańca, poloneza. E, przygotowujemy się do tego emocjonalnie i to jest to przygotowanie. Ja myślę o takim przygotowaniu, nie o przygotowaniu e, materialnym, tym e, za pieniądze, ale oczywiście jest to ważne, jak widać dużo to i sporo kosztuje, ale to przygotowanie wewnętrzne, duchowe, to jest ważne.
Buty, szpilki czy koturny, pełne czy z odsłoniętymi palcami. Na pewno muszą pasować do sukienki. Nie można także zapomnieć o wygodzie, bo tańczyć w nich będzie się całą noc.
Taniec przede wszystkim z partnerką tutaj obowiązkowo, żeby się dobrze bawić, to podstawa.
Fryzura to już niemal końcowy etap przygotowań, choć do fryzjera zapisać się należy z dużym wyprzedzeniem. Całość dopełnia makijaż. Po tych zabiegach każda licealistka jest gotowa do pójścia na wymarzony, choć nieco stresujący bal.
Jestem tak zestresowana, że nie wiem w ogóle, co mam mówić.
Mam duży stres, duży stres, ale cieszę się, że raz w życiu nie będę musiała tego drugi raz przeżywać, i, ale cieszę się bardzo.
Poloneza czas zacząć. Tymi słowami dyrektor Zespołu Szkół Rolniczych rozpoczął studniówkę przyszłych absolwentów szkoły. W tańcu panie sprawdzają kolejny element przygotowań – partnerów.
Pomalutku dawaliśmy sobie radę, małymi kroczkami. Co mogę jeszcze powiedzieć? Partner się spisał w polonezie.
No, akurat nie chwaląc się, w miarę dobrze.
Czyli polonez nie ma dla pana tajemnicy?
Nie.
Nie, ogólnie radzę sobie świetnie. Partnerka jest dobra, ogólnie jest świetny, bezstresowo.
Studniówka to bal niepowtarzalny. Wie o tym Grzegorz Maciuszko, który dwadzieścia dziewięć lat temu na takim właśnie balu poznał swoją małżonkę. Jemu ta zabawa kojarzy się przede wszystkim z przeżyciami.
To nie jest zwykła zabawa, zwykła dyskoteka. Ta cała oprawa, ten ceremoniał, ta podniosła chwila, pełna konwenansów, pełna kultury, i, i tej całej, jak już wspomniałem, oprawy, to powoduje, że studniówkę powinno się zapamiętać na całe życie.
Bo za sto dni matura. Wszystkim absolwentom Zespołu Szkół Rolniczych życzymy zdania egzaminu dojrzałości. Po nim z pewnością czeka ich jeszcze nie jeden podobny, choć nie taki sam już bal.